Już?
Tak, już, bo tutaj jest taka czerwona kropka. <laughs> I to znaczy, że się nagrywa.
Dobra.
Więc dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy serdecznie Państwa. Nasi drodzy widzowie i słuchacze. Dzisiaj opowieści z szafy, część czwarta.
A aktorzy Bałtyckiego Teatru Dramatycznego, Beata Niedziela i...
Jacek Zdrojewski. Witamy bardzo serdecznie. Proszę Państwa, no dzisiaj kolejny piękny wiersz.
Z szafy.
<laughs> Prosto z szafy.
<laughs>
Dziękuję bardzo, wyjęłaś mi to z ust.
Tak. Jaki to wiersz?
No właśnie nie wiem, czy mówić, czy może się Państwo sami domyślą.
<gasps> O właśnie, a może zrobimy...
No nie wiem, bo ja miałem tak, że <clears throat> zawsze jak na przykład byłem na studiach, albo nawet pamiętam, jak miałem egzaminy do szkoły teatralnej łódzkiej filmówki, bo tam miałem okazję ukończyć właśnie szkołę teatralną, filmową i telewizyjną w Łodzi, to wszystkim tym, którzy wchodzili na egzaminy wstępne i mieli tam do powiedzenia wiersz, prozę, to wszystkim komisja mówiła wszystkim kandydatom, żeby jak wchodzą, to nie mówili autor, tytuł i dopiero potem tekst.
No. A. Mhm. Mhm.
Tylko od razu, żeby mówili ten tekst bez autora i tytułu, bo oni czytają zresztą autor i tytuł, albo widzą, kto jest, oni znają też.
Mhm.
I połowa, znaczy może połowa, było wielu też takich kandydatów, którzy wchodzili, oni mówili, proszę pani, albo proszę pana, pan mówi od razu tekst, bez autora i bez tytułu.
Tak.
I wchodzili kandydaci, dzień dobry, więc tak, <clears throat> Julian Tuwim, Spóźniony słowik.
<laughs>
I komisja wtedy,
No tak, tak, tak. To tak jak ja bym wchodziła na scenę i na przykład grając balladynę, za każdym wejściem mówiła balladyna Juliusz Słowacki.
wszyscy byli.
<laughs>
No właśnie, tak, no to właśnie tak. Dzień dobry.
I tak przez cały spektakl. <laughs>
No właśnie, tak.
No dobra, rozumiem, rozumiem. To ma sens. Ale to co, to mówimy ten tytuł czy nie? Nie. Nie mówimy. Dobrze, to uwaga.
Tak.
Tak. <laughs>
A ewentualnie może na końcu. O.
Dobrze, dobrze. To właściwie może być taka zagadka.
Ale byle nie na początku.
Dobrze, dobrze. Ja chciałam tylko powiedzieć, że nasz wybór jest związany z pewną taką anegdotą.
To będzie zagadka właśnie, to będzie taka zagadka.
To jest, ja nie mogę tego powiedzieć przy tobie, musisz na razie zniknąć.
No tak, dobrze, okej. Znikam, tak?
Ja chciałam powiedzieć teraz coś, o Boże, chyba idzie nasze dziecko. <laughs> Chciałam powiedzieć coś w tajemnicy teraz, że jak byłam w małżeństwie z aktorem Bałtyckiego Teatru Dramatycznego Jackiem Zdrojewskim, to nic mnie tak nie denerwowało bardziej jak jego spóźnianie się na posiłek. Ja wystawiałam obiad na przykład, a on i wołałam: Jacek, obiad! A on mówił: już idę, po czym wychodził na godzinę <laughs> umyć ręce na przykład, albo coś w tym stylu. To się zdarzało notorycznie. Nie wytrzymałam tego i niektórzy na przykład znają finał tej historii.
Tak, to już możemy, bo ja za chwilę muszę wyjść na godzinę i bo mam taki zwyczaj, że wychodzę na godzinę przynajmniej 6 razy dziennie.
Zawsze przed obiadem.
Zawsze przed obiadem, a po obiedzie nawet 3.
Dobrze.
Dobrze, okej. Uwaga, zaczynamy.
Płacze pani Słowikowa w gniazdku na akacji, bo pan Słowik przed 9:00 miał być na kolacji. Tak się godzin wyznaczonych pilnie zawsze trzyma, a tu już po 11:00, a Słowika nie ma. Wszystko stygnie. Zupka z muszek na wieczornej rosie, 6 komarów nadziewanych w konwaliowym sosie, motyl z rożna przyprawiany gęstym cieniem z lasku, a na deser tort z wietrzyka w księżycowym blasku. Może mu się coś zdarzyło? Może go napadli? Szare piórka oskubali, srebrny głosik skradli? To przez zazdrość! To skowronek z bandą skowroniątek, piórka głupstwo, bo odrosną, ale głos majątek. Nagle zjawia się pan Słowik. Poświstuje, skacze. Gdzieś ty latał, gdzieś ty fruwał, przecież ja tu płaczę. A pan Słowik słodko ćwierka.
Wybacz moje złoto, ale wieczór taki piękny, że szedłem piechotą. Tak, oczywiście, to był Spóźniony słowik Juliana Tuwima. Oczywiście. Piękny wiersz. I tym miłym akcentem my się z Państwem żegnamy. Życzymy oczywiście dużo, dużo zdrówka i bardzo Was prosimy, uważajcie na siebie.
I nie denerwujcie się na siebie.
No właśnie, tak. Dużo spokoju. Dużo zdrówka i jeszcze raz dużo spokoju, bo tego nigdy za wiele. Znaczy zdrówka i spokoju, nie?
Pa.
Pa, pa.